Yo, siemano, z tej strony Roxer Pro, witam was w kolejnym filmie z Minecraft na moim nowym kanale, że tak powiem. Nie wiem, czy jest nowy, ale już zresztą jest. To jest kolejny film z Minecraft. Oj, zacięłam się. Okej, i dzisiaj zrobimy sobie taki poradniczek, jak zdobyć, że tak powiem, command block i barrier block. A więc zaczniemy od przejścia na normalne pole widzenia. Się wchodzi w ustawienia i w wideo. Dobrze, a więc zaczynamy. A więc, aby zdobyć dwie rzeczy, potrzeba włączenie komend, ustawienia, kody, aktywuj kody. I trzeba wpisać taką tu komendkę. Give, jak to się chyba czyta? Give małpa s. Na innych wersjach to o inne imię. To znaczy to nie, to trzeba wpisać imię. I wpisujemy na przykład barrier. Dajemy i mamy barrier bloczka. Jak widzicie, jak go postawimy? Widzimy go. One jak na nim staniemy, to tak. Ale kiedy schowamy gościa, go nie widać, ale na nim stoimy, nie? Hop, hop. Pokażę wam na innej kamerce. Ustawienie. Weźmy, znajdźmy go. Tam jest. Tadam! Ja nie włączam latania, nie? Nie ma. Tylko skaczę. Tadam! Genialne, nie? Najfajniejsze jest to, że kiedy się stoimy i się obracamy, on też się obraca. Genialne. A więc zaczniemy. A więc zróbmy teraz z barier blokiem. Tylko włączę normalnie kamerę. Wideo z pierwszej osoby. Już wiele osób robiło takie filmy, więc ja też zrobię na kanale. No tak dość często to robię. Potem na koniec jeszcze pokażę ciekawostkę. Jak ktoś oczywiście gra na telefonie. Ja gram. Ok, wpisujemy... Nie tu, tu.
Give małpa. Jest tam owca przyszła. Command podłoga nie 3 M. Jeszcze można różne command bloki. Jest repeating command block, chaining command block, command block minecart, to jest w wagonie command block i command block zwykły. Command block. Klikamy, tak? I mamy tutaj command blocka, jak widzicie. Tu mamy wszystkie trzeby, żeby wpisać coś. Warunek bezwarunkowy, tak dalej, impuls, notatka na dojechanie i tak dalej. No a teraz ciekawostka. Jeśli ktoś gra na telefonie, pewnie zauważył, zmieniły się tekstury wszystkiego, tak na przykład wygląda zaczerpone złote jabłuszko, takie trochę dziwnie, nie? A działa tak samo. I patrzcie, jakie dostajemy rzeczy. Regeneracja, odporność, odporność na ogień, absorbacja 4. Nie wiem, co to jest. Dodajemy po prostu złote serduszka. Ale w końcu dodano kuszę i tarczę. To jest najciekawsze. Zmieniono również teksturę wszystkich zbroi. Miecze również zostały zmienione. Zapalniczki również, wszystko, wszyściutko się prawie zmieniło. No najciekawsze jest to, że jeśli chcemy odpalić tarczę, bierzemy sobie tarczę. No ona nas w ogóle nie broni, no tak sobie wisi, ale jeśli wciśniemy Shift, zasłaniamy się ją i moby się od nas odbijają. Ta, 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 ta. Genialne. Ok, a jeśli chodzi o kuszę, działa tak. Najpierw naciągamy, potem strzelamy. Tam, tam, tam. A jeszcze chciałem wam pokazać pewną taką komendę, która nie wiem, czy zadziała, ale spróbujemy. F, głośna kreska, F, Effect, małpa S, S E A. No co jest? Jeszcze raz. Coś mi nie wyszło. Efekt małpa S clear. Jest, patrzcie, przestałem, nie mam już efektów. A nie, chciałem to pokazać w inny sposób. A więc nie mam taką miksturkę niewidzialności. Kiedy ją wypijemy, nas nie widać, ale za to widać te całe efekty, które z nas lecą. Ale ta komenda użyta kiedyś przez Vito Minecraft i raczej Kitty Be na filmie Kitty Belli chowamy się przed babcią Granny. Efekt małpa S. Patrzcie, ej, co się stało? Aha, bo się popsuło. Bo to powinno nam usunąć efekty, ale chyba usuwa wszystkie efekty. Dobra, się popsuło, ale chcę to sprawdzić. To nam może nadać lewitację? Efekt małpa S clear. No co znowu? To źle wpisałem. F 2, 3 F małpa S clear. Żeby nam usunęło te efekty. Ok, świetnie. I spróbujmy jeszcze raz. Efekt małpa S L E W I T A T.
Ops. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Na ile mam tą lewitację? A, na krótko. Co napisało? Jak zrobić na większe sekundy? Dobra, to ja się z wami żegnam. Subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o tym takim pewnym dzwoneczku, żeby nie przegapić filmów, które postanowiłem, że będę nagrywał ostatnio dość częściej. A więc żegnam was. Cześć!